Witam wszystkich. Prawdopodobnie najbardziej pożądanym przez dzieci słodyczem, który można kupić w supermarkecie, jest Kinder Niespodzianka, chociaż myślę, że żaden dorosły człowiek by jej nie odmówił. Dobra, to otworzymy sobie Kinder Sztubę. To w zasadzie tylko jajko złożone z czekolady, a raczej dwa rodzaje, mleczny i biały. A w środku znajduje się żółta kapsuła, w której po otwarciu znajdziemy zabawkę. Może to tylko ja, ale w moim dzieciństwie takie zabawki były o wiele ciekawsze. Przez ostatnie pół roku szczegółowo zastanawiałem się, jak mógłbym zrobić gigantyczną Kinder Niespodziankę, żeby wyszła idealna, tak jak fabryczna. I w końcu na to wpadłem. Przygotujcie wcześniej swoje polubienia, a my zaczniemy działać. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak powstaje czekolada? Istnieją całe plantacje, na których uprawia się owoce kakaowe. Kupiliśmy więc cztery takie dojrzałe. Są one bardzo duże i ciężkie. Łamiemy je na pół i widzimy w środku białe ziarenka. Są to dojrzałe ziarna kakaowe, jednak aby zmienić je w czekoladę, wymagają one sporej obróbki. Układamy je w drewnianej beczce i przykrywamy folią. Ziarna pozostaną w tej beczce przez siedem dni i będą się fermentować. No to czas je wyciągnąć. W porządku, ziarna kakaowe przefermentowały się tak jak powinny, pachną przyjemnie i ocetowo. Teraz bierzemy taką suszarkę i układamy na niej wszystkie nasze fasolki. Ustawiamy ją na czterdzieści stopni i włączamy. Będą się suszyć przez kolejne siedem dni. Minął tydzień, a ziarna kakaowe są całkowicie suche, ale żeby zrobić Kinder Giganta, to zdecydowanie za mało. Kupiłem więc więcej suszonych ziaren kakao. Wyglądają dokładnie tak samo jak nasze. Teraz są surowe. Wychodzimy więc na zewnątrz i wsypujemy do kociołka dwa forki fasoli. Musimy też porąbać trochę drewna. Otwieramy piec. Wkładamy do niego trochę zmiętego papieru i trochę drewna na opał. Rozpalamy ogień. Gdy się zapali, należy przystąpić do mieszania ziaren kakao. Dzięki temu upiekają się bardziej równomiernie. Po około dziesięciu minutach zaczynają naprawdę ładnie pachnąć, dlatego jeszcze pięć minut i można sprawdzać. Uprażone ziarna kakao powinny się łatwo odkleić. Zdejmujemy z ognia.
Etap pieczenia mamy już za sobą. Teraz weźmiemy kolejną miskę. Z każdego ziarna kakaowego usuwamy skórkę, rozkruszamy jądro i wrzucamy do drugiej miski. Mamy tę kakaową bryłę. Jest to chyba główny surowiec do produkcji czekolady mlecznej. My również kupiliśmy takie pudełko. Otwieramy go. I w środku widzimy dużą ilość masła kakaowego. Wygląda i czuje się tak samo jak mydło do prania. Aby łatwo ją roztopić, kroimy je nożem. Jest to bardzo ciekawy proces. Po dwóch godzinach otrzymaliśmy całą kotlinę drobno zmielonego masła kakaowego. Aby prawidłowo wykonać czekoladę, potrzebna jest maszyna zwana melanżerem. Zasadniczo jest to młyn elektryczny z kamieniami mielącymi jak ten. W nim mieszamy grudki kakaowe, mleko w proszku, cukier i masło kakaowe. Bierzemy kilogram grudek kakao i wrzucamy je do młynka. Kubek pełen mleka w proszku. Szklanka cukru. I zaczynamy go uruchamiać. Wszystkie składniki mieszamy i stopniowo mielimy na drobniejszy proszek. Dodajemy masło kakaowe. Od tarcia będzie się stopniowo rozgrzewać, a masa stanie się bardziej płynna. Teraz potrzebuje tylko czasu, ziarna będą coraz mniejsze. W międzyczasie włączamy inną maszynę zwaną marmitem. Podgrzeje czekoladę, by ta została płynna. Napełniamy go wodą na maksymalnym poziomie. Ustawiamy go na dwa i włączamy. Minęły dwie godziny, czekolada stała jeszcze bardziej płynna. Aby smakowało tak, jak jesteśmy do tego przyzwyczajeni, dodajemy ekstrakt wanilowy. W produkowanej czekoladzie stosuje się również proszek o nazwie soy lecithin. Trzeba dodać tylko odrobinę. Jest on nieszkodliwy, potrzebny tylko po to, aby czekolada była bardziej płynna. Czekolada była w melanżerze przez trzy godziny, wyłączmy to i wlewamy do pojemników typu gastronorm. Pierwsza partia prawdziwej mlecznej czekolady jest gotowa. Tackę wkładamy do marmitu, aby czekolada nie zastygła. Umieszczamy następną partię. Tym razem dodajemy grudki kakao stopniowo, aby blender szybciej je zmielił. Następnie stopniowo wsypujemy masło kakaowe.
Gdy masa będzie płynna, stopniowo wsypujemy cukier, mleko w proszku i pozostałe dodatki. Czekamy kolejne dwie i pół godziny, po czym przelewamy czekoladę do pojemników. Za trzecim razem należy dodać więcej mleka w proszku i mieszać przez cztery godziny. Otrzymujemy idealną, błyszczącą, mleczną czekoladę. Zalewamy ją również wodą. Wypełnienie miski gastro po brzegi zajęło nam dwa dni. Wszystkie te partie mieszamy razem. Gotowe. Kolejnym etapem jest odpuszczanie. Można zapytać, dlaczego jest to potrzebne. Pokażę wam przykład dwóch płytek. Jedną wlaliśmy do po prostu roztopionej czekolady, drugą do czekolady temperowanej. Gdy już się stwardnieją, wyjmujmy je. A ta, która jest po prostu roztopiona, bardzo szybko się topi i zostaje na rękach, jest mroźna i bardzo miękka. Z kolei czekolada temperowana jest błyszcząca, kryształki masła kakaowego łączą się w stałą, krystaliczną sieć, dlatego po załamaniu jest chrupięcie. Aby następnie temperować dużą objętość czekolady, zwiększamy temperaturę, czekoladę podgrzać do czterdziestu pięciu stopni, ciągle mieszając. Wyjmiemy miskę gastro, wychodzimy na zewnątrz, przekładamy ją na zimną płytę. Ciągle mieszając, za około piętnaście minut czekolada powinna ostygnąć do dokładnie dwudziestu pięciu stopni. To wszystko, wracamy z powrotem na ogień i podgrzewamy czekoladę do trzydziestu jednego stopnia. Na tym kończą się działania związane z temperowaniem. Czekoladę wlewamy do tych dużych półowek jaj. Zamówiłem tej formy pół roku temu w Ameryce i właśnie dotarły. Formy te kosztowały dwadzieścia tysięcy hrywen lub pięć tysięcy złotych. Otwieramy więc alkohol. Wlewamy go do formy i przecieramy serwetką. Dzięki temu będzie idealnie czysta, czekolada będzie istnieć. Zrobione, teraz wkładamy foremkę do zamrażarki na godzinę. Muszą one całkowicie ostygnąć. Teraz, gdy foremki są obłodzone, nawijamy czekoladę. Wlewamy ją do foremki. No i rozsmarowujemy dookoła. Czekolada natychmiast zastygnie. Wypełniamy jak najbardziej równomiernie, aby ściany miały wszędzie taką samą grubość. Odcedzamy nadmiary czekolady.
Wkładamy z powrotem do zamrażarki. Ponownie zalewamy foremki. I trzecie podejście. Foremki są już bardzo ciężkie, nie da się ich skręcić w rękach. Polewamy więc czekoladę wzdłuż ścianek i rozprowadzamy ją szpatułką. W ten sposób wypełniliśmy całą mleczną czekoladę, ale w kinderku jest też biała, więc zróbmy to. Potrzebujemy masła kakaowego, mleka w proszku, cukru i lecytyny sojowej i oczywiście melanżer. Bierzemy pełną miarkę masła kakaowego. Zakręcamy melanżer i zaczynamy wlewać bardzo stopniowo. W środku znajduje się dosłownie jedna trzecia łyżeczki lecytyny sojowej. Bierzemy siedemset gramów cukru i stopniowo go wysypujemy. Pełna miarka mleka w proszku. Teraz potrzebuję tylko czasu. Mleko w proszku i ziarenka cukru będą się kurczyć i przeszkadzać masłu. Właściwą konsystencję uzyskano po dwóch godzinach. Do marmitu wlewamy naszą domową białą czekoladę. Białą czekoladę gotowaliśmy przez piętnaście godzin. My też ją temperujemy. W ten sam sposób wlewamy ją do foremek i rozprowadzamy ją również za pomocą szpatułki. Białą czekoladę polewamy jedną bardzo długo. W czasie, gdy rozsmarowujesz go na jednej formie, druga ma czas na stwardzenie. Czekoladowe połówki jajek są gotowe. Zrobimy integralną część Kinder Niespodzianki, czyli żółtą kapsułkę. W tym celu kupiliśmy taką plastikową beczkę o pojemności dwadzieścia litrów. Odginamy mocowania do uchwytu i wyjmujemy. Beczka ma kształt kapsuły, ale nie w kolorze. Odkręcamy więc pokrywkę. Zabieramy w bezpieczne miejsce do malowania. Potrząsamy puszkami z farbą, pokrywamy beczkę kolorem żółtym. Pomalowaliśmy go całkowicie w trzech podejściach. Okazuje się, że to taka duża żółta kapsula, dla mnie wygląda jak oryginał. Jaki prezent umieścimy w środku? Przemyślałem to zawczasu i zamówiłem fajny głośnik Bluetooth, taki na Allegro. Otwieramy go i wkładamy do kapsuły.
Plus przewody instrukcji obsługi. To wszystko możemy zamknąć. Naszą niespodziankę umieściliśmy w jednej z Kinder półek, a drugą wyjmiemy z formy. Doskonałe. Na początku po prostu roztopiliśmy palnikiem brzeg czekolady i próbowaliśmy ustawić na wierzchu drugą połowę jaja. Jednak nie pasowały do siebie, były naprawdę duże braki. Wyciągamy więc również drugą połowę. Obcinamy nożem wszystkie nierówne krawędzie i ustawiamy ponownie. Jest mniej więcej prosta. A żeby skleić te połówki, przechodzimy przez złączenia białą czekoladą. I to jest właśnie to. Ale czym jest Kinder bez jego kolorowego opakowania? Aby go wykonać, ponownie bierzemy formę i kładziemy na górze folię, przyklejając każdą warstwę dwustronną taśmą klejącą. Następnie potrzebna jest farba akrylowa, wałki do malowania, pędzle i kredki. Najpierw trzeba zrobić biało-czerwone tło. A następnie nanieść wielokolorowe napisy. Uważam, że wyszło bardzo pięknie. Położyliśmy więc dolną część zawiniątka na podłodze. Delikatnie opuszczamy w nim naszego kinderka i razem z folią podnosimy do tyłu. Na wierzchu układamy drugą połowę zawiniątka. Połączamy płaszczyzny i przymocujemy je za pomocą zszywacza. Nożyczkami odcinamy nadmiar folii i ostrożnie zaginamy krawędź. Pozostaje pomalować wszystkie szczeliny.
A teraz gigantyczny Kinder Niespodzianka jest już całkowicie gotowy, jest tak ładny, jak to tylko możliwe. Tym razem powtórzyliśmy to praktycznie jeden do jednego, biorąc pod uwagę formy, maszynę do czekolady i produkty. Kosztowało nas to pięćdziesiąt tysięcy hrywien, to jest dziesięć i pół tysięcy złotych. Wykonanie zajęło pięć dni. Odpowiedź na moje pytanie, kto poczuje największą radość, gdy zobaczy tego ogromnego Kinder? Oczywiście, że dzieci. Pobieramy ją więc w żółtą szmatkę, ładujemy do samochodu i zawozimy do domu matki i dziecka. Dzieci były bardzo szczęśliwe, po prostu rozerwały tą Kinder. Cześć wszystkim, myślę, że każdy zna, co to jest marshmallows. Zrobiliśmy tyle różnych słodkości na ogromną skalę, zróbmy też taki. Jednym z najważniejszych składników marshmallow jest żelatyna. Otwieramy saszetki i wsypujemy do miski. Gotowe, łącznie osiemset gramów żelatyny. Ale żeby móc prawidłowo pracować, do karafki wlewamy trzy litry wody. I zalewamy naszą żelatynę. Mieszamy. I w ciągu dosłownie dwóch minut zaczyna pędzieć. Do ogromnej marmolady potrzebny będzie również cukier. Otwieramy go i wysypujemy do miski osiem kilogramów. Potrzebujemy również dwóch puszek syropu kukurydzianego, soli, ekstraktu waniliowego i dwóch litrów wody. Wszystkie składniki są gotowe. Rozpoczynamy robienie marmolady. Stawiamy rondel na wagę i przelewamy napęczniałą żelatynę. Czyli dwieście pięćdziesiąt gramów. Wstawiamy na kuchenkę i ciągle mieszamy. Żelatyna powinna się rozpuścić.
Gotowe. Teraz kładziemy na wadze drugi rondel i wsypujemy do niego dokładnie osiemset gramów cukru. Dodajemy dwieście mililitrów wody oraz syrop kukurydziany. Dodajemy trzysta dwadzieścia gramów, również na kuchence. Doprowadzamy do wrzenia i gotujemy syrop przez dziewięć minut. Powinien nabrać żółtawego koloru. W międzyczasie do misy miksera wlewamy rozpuszczoną żelatynę. Odkrywamy ekstrakt wanilowy i dodajemy kilka kropel. Następnie solimy ją i ubijamy. Karmel jest gotowy. Wlewamy go do miksera cienkim strumieniem. Masę szybko mieszamy, spieniamy i chłodzimy. dziesięć minut i mamy miskę pełną sztywnej piany. Jako formy używamy wysokiego rondla. Aby później nic nie przywierało, posypujemy masłem i rozprowadzamy je pędzelkiem po wszystkim wewnętrznych ścianach patelni. Posypujemy również skrobią. To wszystko. Można zalać naszą pierwszą formę. Wylaliśmy pierwszą partię. Ustawiamy miskę i robimy drugą.
I tak musimy to powtórzyć jeszcze sześć razy. Zalewamy ostatnią warstwę, tak aby było jej po prostu za dużo. Pozwalamy tej masie ostygnąć przez dziesięć godzin. Nasza słodka substancja już zatwardniała. Posypujemy skrobią kukurydzianą, żeby się nie kleiło. I wyciągamy naszą ogromną marmoladę. Super, zrobione. Ponownie posypujemy skrobią ze wszystkich stron. Spójrzcie, jaka jest miękka i sprężysta, zupełnie jak sklepowe marshmallow. Smakuje jeszcze lepiej nawet, bo nie ma w nim chemicznych aromatów. Przekręcamy marshmallow na bok. Wzięliśmy taki patyk, naostrzyliśmy go i próbowaliśmy położyć na nim marshmallow, aby upiec na ognisku. Ale zaczął się rozrywać pod własnym ciężarem. Odrzuciliśmy więc ten pomysł i postanowiliśmy pokroić marshmallow na łatwe do opakowania kawałki.
Gotowe. Skończyło się na tym, że otrzymaliśmy mnóstwo pysznej domowej marmolady.